Ale moi drodzy, dzisiaj mamy Halloween
Siema, siema. Nie Halloween, tylko wiosnę.
i będziemy oglądać, prawda, jak rok temu przeróżne, straszne make-upy, których naprawdę będzie można się przestraszyć, bo nie wiem, jak oni to robią, ale są strasznie realistyczne. Widzowie, chcecie kolejny odcinek? Niekoniecznie z make-upów, a może z make-upów, to może napiszcie w komentarzu, zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał tam na dole. Jeżeli będzie dwadzieścia... Ale, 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 moi drodzy, dzisiaj mamy Halloween, ale, ale moi drodzy, dzisiaj mamy Halloween i będziemy oglądać, prawda, jak rok temu przeróżne.
Siema, siema. Wiosnę.
Jeżeli będzie dwadzieścia tysięcy łapek pod tym odcinkiem szybko, no to nagram kolejny odcinek. Make-up, o kurde, to chłop na sobie robi make-up. Miś, okej. To będzie pół, pół chłop, pół miś. Mega fajny make-up na ten, zarąbiste. Czyli mieliśmy strasznego misia, jakby z Five Nights at Freddy's, tak mniej więcej wyglądał.
Zero fajne.
Tylko że tam to byli roboty, nie? Aha, tu na udzie sobie robi coś. O fuj. Też nie wyglądało to tak aż ohydnie, nawet satysfakcjonująco, bym powiedział, o dziwo. No tu jest jakiś chyba większy projekt z czego co widzę. Ale ładny złoty kolor. I a, kobieta cyborg i tu ma oko jeszcze, tu, jak cyklop. Ale ładny make-up. Fascynująco, bym powiedział, o dziwo. No tu jest jakiś chyba większy projekt z czego co widzę. Ale ładny złoty kolor. I a, kobieta cyborg i tu ma oko jeszcze, tu, jak cyklop. Ale ładny make-up. O Jezu, to będzie ohydne coś, że zawsze na rękach, na dłoniach, zawsze jest najgorsze. Ale cóż to... Ja nie mogę. O fuj, dobra, to wygląda ohydnie. To wygląda strasznie. Tak oderwana skóra. Tu będą zęby na, na oku, zęby. Ale dziwne. Gdzie oni się tego nauczyli? To jest takie fajne, ale nie urywa mi pupci, bym tak powiedział, no. Widać, że to jest sztuczne. A widziałem już naprawdę takie, co strasznie realistyczne były. O kurde, no to... To jest mocne i to fest.
O kurczę.
To było mega mocne. Okej, niebieskie brwi. No normalnie ludzie tak się nie malują. O, z brokatem te brwi jeszcze. Tu na biało. Dobra, jestem ciekaw, co no... Strasznie dużo niebieskiego nakłada na siebie. I to będzie twarz normalna tu, a tutaj ta zrobiona, tak? A i to jest ten make-up cały. Fajnie jakby miała cała twarz, bo denerwuje mnie to, że z tej strony jest normalna. Ale też bardzo ładny make-up, bardzo fajnie, bardzo fajnie to się przyjemnie.
Nie denerwuje, tylko wkurza.
Aha, i ty, o, dobra. Myślałem, że to koniec, a to jednak nie. A to na żółto. Żółty z czerwonym. Może to być fa- A, że tutaj jest kobieta z lodu, a tu jest kobieta z ognia. Jak? To jest...
O dobra, coś, coś zaczyna nakładać w końcu. Coś się zaczyna dziać, bo już, już powoli mnie krew zalewała.
Kładkę mnie się
Oj, to zaschnie? To jakiś nie jest jakiś mega, ale kreatywny też pomysł. O Boże, co? Ona tak nogi pomalowała? To serio wygląda jak... Ile ona nad tym siedziała, powiedz mi? Co jest grane? Że ona to musiała... O Jezu, to będzie z wyrwanym paznokciem, coś czuję. A nie... O Boże, dobra. No, dobrze, masz jednak ten palec. <laughs> A tu co jest? Dobra, no, dobrze, masz jednak ten palec. A tu co jest? Jakieś... Ale schizujące, strasznie. Jakie ma źrenice, bo są soczewki raczej.
opętany.
Dobra, on będzie całe białe coś obstałem. Joker? Czemu sobie usta pomalował tu na czarno i... No nie, spokojnie, to jest początek. O kurde. No, to z tego filmu strasznego, jak to było?
Kurczą.
Nie wiem. <laughs> O, Monster! O, to jest! No, przestraszyłbym się jak nic. Monster. No jest dobra, przerażająca jest trochę ta dziewczyna, ja. Ale reklama Monstera przy okazji, nie? Ale mega fajny, to też, to też ten. Fajny pomysł. O fuj, zęby, w co jest? Zęby w paznokciach.
W pazurach.
A, że to będzie, będzie wbite ten. Ale masz bułę na stopie. Ale to realistycznie wygląda. <laughs> Świnka Pepa zakrwawiona będzie.
Nie, nie zakrwawiona, tylko zafarbowana.
Ciekawe, czy ktoś tak w realu zrobił. Naprawdę ze swoją świnkę Pepę sobie zrobić. O, to jest dopiero cyklop na całą twarz. A bo, Jezu, ale nie, nie, nie widziałem jej oczu przez chwilę. A miała zamknięte.
Wiesz, co ja teraz oglądam?
Nie, to ten make-up... Plankton ze SpongeBob, ale jaką soczewkę ma w ogóle, nie? Ale fajne. To jest świecący make-up, czy to tak wygląda? Wygląda jak neonowe, nie? <laughs> Co to jest? O Boże, tylko łysy człowiek może sobie taki make-up zrobić. Ale jakie to są w ogóle pomysły? Ta ma milion oczu na twarzy.
Test: what will I look like when I grow up?
It's so fun. Test what will I look like when I grow up. It's so fun.
Na twarzy. Tu zakła założyła sobie czepek. Dobra, przygotowuje się, jakby to miało być coś dobrego. Nałożyła sobie klej na brwi, to już jest, to już oznaka, no, mocna oznaka. <laughs> Dobra, na razie sobie zrobiła oczy, jakby nie spała y, dzień i noc. Na razie tyle. No już nie, teraz czerwone, czyli takie już jakby nie spała z tydzień, no. Oczywiście. O Boże, i parę włosów syda, ale to będzie... No dobra, no to o, jeszcze czarne z... Nie wiem, widzowie, mazakiem po zębach to już tak ostro poleciało. No ale bardzo fajna, prawda? Jak to, jak to tak prościej nazwać? Dobra, make-up, no niech będzie, będziemy to nazywać make-up. Bo tak jest najprościej. To znowu będzie coś ohydnego. Na rękach zawsze, na rękach, nogach jak robią, to jest coś po prostu z raną. To jest ohydne. Jakby przycięte to było.
Z farby.
To już powoli wygląda ohydnie, co dopiero na końcu. Jak jeszcze krew doda. Co, że to... O, a to jest kość!
Farbę.
O Boże. No nie, to jest, to będzie koniec?
Aucik. Aucik kość.
A nie, dodaję krew teraz. Ała, dobra, boli mnie ręka. <laughs> Zawsze jak na takie coś patrzę, nie wiem, czy ty wy też tak macie, ale ja tak mam, że jak patrzę na coś takiego bolesnego, to mnie w tym miejscu zaczyna boleć.
Farbę.
Się boleć, tak, chociaż swędzieć albo coś. Widać, że to jest nieprawdziwe, nie? Ale i tak. Ten co ma za oczy? To są jego naturalne oczy? Dziwny kolor, ty. Taki szary. O, Joker. Nie, Pennywise, jaki Joker, co ja gadam. I bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. No mam, życzę wam miłego Halloween, w sumie już jest koniec, bo o dwudziestej zawsze film wrzucam. Dzięki za oglądanie, zostawiacie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał tam na dole. Trzymajcie się. No i widzimy się, prawda, zaraz, nie? Tak, trzymajcie się. Albo nie, albo w sobotę to wrzucę, to w sumie nieważne. Trzymajcie się, widzowie, łapeczki zostawcie, subskrybujcie i nara.